Wysoka Rado, ja mam też kilka pytań do pana burmistrza w sprawie podwyżek w Urzędzie Miejskim. Tak, proszę mi udzielić odpowiedzi, ile osób otrzymało te podwyżki, dlaczego nie wszyscy to otrzymali, czy tak z takiego punktu ekonomicznego nie lepsza byłaby, załóżmy, dla tych pracowników, którzy otrzymali te podwyżki, premia, no, chociażby na święta, bo wiadomo, że podwyżka wiąże się z dodatkowymi opłatami w pochodnych, w płacach i to jest już tego wrócić nie można. Także no, tylko na te pytania proszę mi odpowiedzieć.
Podwyżki otrzymały 6 osób, niemniej jednak podwyżki związane były z tym, że dwie osoby odeszły, w tym momencie były oszczędności w płacach, a podwyżki mniej więcej oscylują się w skali 4000 dla wszystkich pracowników na cały rok. Co do wszystkich otrzymane, nie, 6. A dlaczego nie wszyscy? To jest moja wola. To jest uznaniowość, czy ktoś dostanie, czy nie, ponieważ to jest w gestii pracodawcy, a takim pracodawcą jestem ja i uznałem, że te osoby należy im się. Z różnych względów nie muszę tego argumentować na tak szerokim gronie. Co do dodatków, myślę, że sam się pan ze mną zgodzi. Dodatek jednorazowy, może i fajna rzecz, ale nie jest to samo, których tam te parę złotych do pensji co miesiąc. Lepszą nagrodą jest niż jednorazowy dodatek i wspomożenie takiego pracownika. I tylko tyle miałbym do przekazania. Dziękuję
Dziękuję bardzo.